Takiego mam gościa. Gość przyleciał, bo trochę leje. I generalnie chyba się trochę przestraszył. Ale wleciał i siedzi. Tak sobie siedzi, patrzy się. O, coś może. Lecimy? Lecimy? Leć, chłopie. O. Leć, leć. Trochę leje. Pogoda kijowa. No poleć, leć, leć. Nie bój się. No, tak coś leje. Nie w tą stronę. No. Leć. Nie chcesz lecieć? Nie, no leje, nie? Kijowa robota.